Kodak. Upadek legendy. Nostalgia w obiektywie. Kodak. Upadek legendy. Wspomnienia mają ogromne znaczenie dla nas wszystkich. Od pokoleń marka Kodak towarzyszyła nam w uwiecznianiu najważniejszych chwil. Robiliśmy zdjęcia na wakacjach, uwiecznialiśmy śluby czy pierwsze kroki naszych dzieci. Kodak opowiadał historię poprzez obrazy, które z nami zostawały na zawsze. To właśnie Kodak uprościł proces fotografowania dla każdego. George Eastman chciał, aby robienie zdjęć było proste. Opracował slogan: Ty naciskasz guzik, my robimy resztę. To hasło zrewolucjonizowało cały rynek fotografii. Dzięki temu każdy mógł stać się autorem własnych wspomnień. W pewnym momencie Kodak posiadał aż 95% rynku filmów fotograficznych. Miał też 5% rynku aparatów. Jednak nadeszła zmiana, która wstrząsnęła światem. W 1975 roku inżynier Kodaka Steven Sasson wynalazł pierwszą cyfrową kamerę. To był przełomowy moment. Mimo tego firma nie zareagowała na czas na nadchodzącą cyfrową rewolucję. Kodak obawiał się, że cyfrowa fotografia zaszkodzi ich dochodom. Wtedy główny zysk pochodził ze sprzedaży filmów.